W tym roku prawdopodobnie zbankrutuje kilkanaście tysięcy przedsiębiorstw. Czy sposobem na ratowanie firmy może być likwidacja pre-pack? O tym będę rozmawiał z panią Roksaną Barysz z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jest to stosunkowo nowe rozwiązanie, bo obowiązujące w prawie polskim od stycznia dwa tysiące szesnastego roku. Czy rzeczywiście to jest skuteczny pomysł na ratowanie firmy?
Panie redaktorze, rzeczywiście jest to stosunkowo młoda instytucja w polskim prawie upadłościowym, jednakże zwracam uwagę, że likwidacja pre-pack, czy tak zwana przygotowana likwidacja, pozwala na sprzedaż przedsiębiorstwa, zorganizowanej części przedsiębiorstwa, a nawet istotnych składników wchodzących w skład tego przedsiębiorstwa dedykowanemu nabywcy czy dedykowanym nabywcom i dzięki temu unikamy przeprowadzenia stosunkowo trudnej i uciążliwej procedury przetargowej w ramach postępowania upadłościowego, gdyby odbyłoby się ono w zwykłym trybie.
Pani mecenas, czy, czy, czy tu teoria nie rozmija się z rzeczywistością? Czy rzeczywiście taką, taki proces można przeprowadzić błyskawicznie, że same przygotowania zajmują cztery miesiące, sąd musi rozpatrzeć sprawę w ciągu dwóch miesięcy, a syndyk powinien zawrzeć umowę sprzedaży po trzydziestu dniach. Jest to realne?
Panie redaktorze, oczywiście należy przyjąć, że jest to realne, biorąc pod uwagę obowiązujące przepisy prawa i ustalone w tych przepisach terminy. Jednak te terminy nie są wiążące, a w przypadku przygotowanej likwidacji musimy wziąć pod uwagę to, że mówimy tak naprawdę o dwóch fazach przygotowanej likwidacji. Pierwsza faza jest to faza poszukiwania inwestora, bo w momencie, w którym dłużnik, przedsiębiorstwo, przedsiębiorca ustali, że znajduje się w trudnej sytuacji finansowej, czyli tak naprawdę jest zagrożony stanem niewypłacalności, powinien rozpocząć przygotowania i zacząć poszukiwać potencjalnego inwestora. W momencie, w którym tego inwestora znajduje, negocjuje z nim warunki sprzedaży przedsiębiorstwa, czy też zorganizowanej części przedsiębiorstwa, czy jakichś istotnych składników tego przedsiębiorstwa. Kiedy dochodzą do porozumienia, przedsiębiorca składa wniosek o ogłoszenie upadłości wraz z wnioskiem o zatwierdzenie warunków sprzedaży wynegocjowanych z tym potencjalnym inwestorem. I wówczas rozpoczyna się postępowanie w sądzie upadłościowym i rzeczywiście jest tak, że jeżeli decyzje sądu zapadające w tym postępowaniu nie będą kwestionowane przez uprawnione do tego podmioty, to to postępowanie może się zakończyć w przeciągu czterech do ośmiu miesięcy.
Czyli jeżeli dobrze rozumiem, dwie kwestie są bardzo istotne. Koniecznie trzeba ogłosić upadłość i koniecznie trzeba mieć inwestora, który kupi choć część aktywów przedsiębiorstwa. Bez takiego inwestora nie warto tego, nie ma sensu tego procesu uruchamiać.
Oczywiście, że tak, oczywiście jest, że tak. I należy właśnie podkreślić, że wniosek o zatwierdzenie warunków sprzedaży musi być poprzedzony wnioskiem o ogłoszenie upadłości. Ogłoszenie upadłości z kolei poprzedza rozstrzygnięcie czy uwzględnienie przez sąd tej przygotowanej likwidacji, tej, tej sprzedaży przedsiębiorstwa czy zorganizowanych składników przedsiębiorstwa.
Kupującym oczywiście może być wierzyciel, ale czy muszą, jak przypuszczam, muszą się na to zgodzić też pozostali wierzyciele?
Generalnie to wierzyciele nie powinni zaskarżać decyzji sądu, czyli postanowienia sądu zatwierdzającego, e, zatwierdzającego e, warunki sprzedaży. Wierzyciele, tutaj istotne jest stanowisko także wierzycieli, którzy uzyskują, którzy mają ustanowione zabezpieczenie na majątku tego przedsiębiorcy w toku całego postępowania prowadzonego w ramach przygotowanej likwidacji, w momencie, kiedy następuje obwieszczenie o złożeniu wniosku o, o przeprowadzenie upadłości z przygotowaną likwidacją, to tacy wierzyciele zabezpieczeni, wierzyciele rzeczowi zabezpieczeni na majątku uzyskują wniosek czy odpis wniosku i mogą zająć stanowisko w stosunku do tego wniosku.
A kto powinien przygotowywać etapy likwidacji? Czy to może być dotychczasowy zarząd spółki, czy, czy to powinien być syndyk już na tym etapie? Chyba jeszcze, czy nie, jest jeszcze za wcześnie, żeby był syndyk, bo jeszcze nie ma ogłoszonej likwidacji, prawda?
Oczywiście, oczywiście o tym, czy przeprowadzamy, czy będzie przeprowadzana upadłość z przygotowaną likwidacją, decyduje jak najbardziej przedsiębiorca. I teraz jeżeli mamy do czynienia z przedsiębiorcą prowadzącym jednoosobową działalność, to jest on i jego doradcy. Natomiast gdy mamy do czynienia z osobami prawnymi, spółkami kapitałowymi, to jak najbardziej jest to zarząd. W przypadku spółek osobowych to to są wspólnicy uprawnieni do e, oczywiście reprezentowania spółki i prowadzenia spraw spółki.
Wiele wniosków o upadłość było odrzucanych przez sądy ze względu na to, że majątek przedsiębiorstwa nie pokrywał kosztu procesu upadłości. Czy likwidacja pre-pack może się okazać tańsza i w związku z tym większą liczbę przedsiębiorców będzie stać na to przeprowadzenie właśnie takiego procesu likwidacji firmy?
Dotyczy to takich sytuacji przede wszystkim, kiedy nie sprzedajemy w ramach przygotowanej likwidacji całego przedsiębiorstwa, tylko część tego przedsiębiorstwa. Wówczas cena uzyskana ze sprzedaży części przedsiębiorstwa rzeczywiście może stanowić doskonałe źródło środków służących pokryciu kosztów postępowania upadłościowego.
Czy ma Pani jakąś rekomendację, kiedy nie wchodzić w likwidację pre-pack?
Zalecałabym wszystkim, którzy są zagrożeni, zagrożeni upadłością, rozważenie przygotowanej likwidacji, ponieważ przygotowana likwidacja niesie ze sobą bardzo dużo korzyści. Między innymi umożliwia zachowanie przedsiębiorstwa, zachowania funkcjonalnego przedsiębiorstwa, a to oczywiście przekłada się na zachowanie miejsc pracy. Należy wskazać także, że postępowanie upadłościowe z przygotowaną likwidacją jest znacznie tańsze niż postępowanie upadłościowe prowadzone na zasadach ogólnych. Ja tutaj zwracam uwagę, że o sprzedaży, o sprzedaży przedsiębiorstwa, części, zorganizowanej części przedsiębiorstwa zapada decyzja już w momencie ogłoszenia upadłości. Zatem nie mamy tutaj do czynienia z koniecznością ustanowienia zarządu nad majątkiem, ponoszenia kosztów likwidacji tego majątku. To postępowanie z przygotowaną likwidacją, tak jak wskazywałam, jest tańsze, a co więcej jest także szybsze i dzięki temu oczywiście wierzyciele, którzy są najbardziej zainteresowani zaspokojeniem swoich wierzytelności, uzyskają je znacznie szybciej niż gdyby postępowanie upadłościowe było prowadzone według zasad ogólnych.
Ale czy należy to rozważać już na takim etapie, gdy mamy nie, dwie niezapłacone faktury wobec dwóch wierzycieli, no i teore-, teo-, w teorii powinniśmy właśnie zgłaszać wniosek o upadłość, bo no wtedy skala takiego, ilość takich postępowań po prostu staje się gigantyczna, zwłaszcza wo-, w obecnym okresie. Takie mam po prostu wrażenie, że proces staje się trudny do opanowania.
Miejmy na uwadze to, że mając te niezapłacone faktury, musimy też mieć świadomość, przekonanie tego, że nie jesteśmy w stanie w najbliższej przyszłości uzyskać środków, jakichkolwiek środków na zaspokojenie tych, tych faktur. No i tutaj już tak należałoby podejmować decyzję odnośnie tego, czy przeprowadzamy upadłość z przygotowaną likwidacją, czy też próbujemy restrukturyzować przedsiębiorstwo w ramach postępowań restrukturyzacyjnych.
O likwidacji pre-pack rozmawiałem z panią Roksaną Barysz z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję pani mecenas.
Dziękuję, panie redaktorze.